Zawsze wiedziałam, że moje życie jest częścią boskiego planu. Jednak ktoś inny zaplanował moją śmierć. I tylko ja wiem, kto. Kto mnie zabił. W życiu niczym się nie wyróżniałam. Kiedy brakowało pieniędzy, lubiłam mówić, że jestem bogata duchem.
Dawn, even at a very young age, she would memorize scriptures, and she lived her life according to what she knew was in God's word.
Dawn od dziecka cytowała Pismo Święte. Żyła zgodnie z wolą Boga. Przyszłego męża poznałam na studiach biblijnych. Chciał opiekować się własną trzódką.
I just remember she gave me a phone call and saying that she met this guy and he was like a knight.
Powiedziała, że poznała prawdziwego rycerza z bajki. Pobraliśmy się, a Nick został pastorem w naszym kościele.
She was very into the pastor's wife role.
Dawn była idealną żoną, wspierała go w każdej sytuacji.
She was so supportive in there, one hundred percent, and doing everything she could to make their life good.
Byłam pewna, że dokonam w życiu czegoś ważnego. Koniec nadszedł niespodziewanie. Straciłam życie we własnym domu, w dniu po świętach Bożego Narodzenia.
Engine one, Medic one, two, response for residential structure fire.
Mamy zgłoszenie o pożarze.
The fire department received a call the day after Christmas on Jensen Avenue, a structure fire.
Płomienie zauważyli sąsiedzi. Nie wiedzieli, że Dawn nadal była w środku.
The call came in from neighbors that saw smoke coming out of the house, and the firefighters responded and had no idea at the time that there was anyone in there.
Strażacy dotarli na miejsce i weszli do sypialni.
And the first in firefighters went in and put the fire out in the bedroom.
Mieli nadzieję nikogo nie znaleźć. Niestety, stało się inaczej.
You could see that the bed was pretty much totally consumed.
Płomienie zdążyły pochłonąć łóżko.
We found uh, what appeared to be a female that was uh, burned beyond recognition uh, in a pile of debris.
W samym środku leżało spopielone ciało kobiety. Zwłoki zidentyfikowano na podstawie uzębienia. Miałam dwadzieścia osiem lat. Nie rozumiem, dlaczego straciłam życie. Jako jedyna wiem jednak, jak do tego doszło.
It was the day after Christmas, and there had been a lot of wrapping paper they, in front of the space heater and the propane tanks.
Dawn zginęła w dzień po Bożym Narodzeniu. Przy grzejnikach leżało dużo papieru pakunkowego.
Uh, that was one of the things that we thought could have been a cause.
Być może zajął się ogniem. Mój mąż został sam.
Well, the victim's husband had been out hunting at the time of the fire.
W chwili wybuchu pożaru był ze znajomymi na polowaniu.
He was distraught and crying, and we were real sympathetic, especially in being a minister.
Współczuliśmy mu.
I was devastated for him.
Stracił życiową partnerkę, przeżył ogromną tragedię.
He lost his partner in an unexpected tragedy.
Na coś takiego nie można się przygotować.
You don't plan on how to deal with something like this because you don't expect it will happen to you. You lose a part of yourself.
I remember seeing my dad pull up in the truck.
Kiedy zobaczyłem Nicka, od razu wiedziałem, że coś się stało.
I could tell there was something wrong, you know, and, and I remember him coming through the door and just saying that, you know, Dawn's in, in heaven, Dawn's gone.
Powiedział, że moja siostra jest już w niebie.
At first, you know, you don't want to believe, you can't believe it.
Na początku nie mogłam w to uwierzyć.
Like, what? You know, how could she be gone?
Czułam, jakby ktoś wyrwał mi serce.
It was like my heart had just been ripped out.
Wypadki się zdarzają, tak samo jak morderstwa. Czasem trudno je rozróżnić.
And there were some things that raised some red flags.
Oględziny sypialni pozwoliły nam ustalić, że Dawn nawet nie próbowała wstać z łóżka.
She didn't even move out of bed, didn't even try to sit up. Um, that was suspicious.
Leżała w bezruchu, czekając na śmierć.
She was so young, you know, she could have tried to get out of there. The crackling and the noise that a fire makes is enough to wake most people up, unless they're overcome with the smoke immediately.
To podejrzane. Powinna była się obudzić. Zdawało się, że ogień pożre nawet prawdę o mojej śmierci.
At that time, with the information that was given to us, uh, we put the cause of death as an accidental death uh, caused by a flash fire, which would have closed off her larynx and kept her from breathing.
Krtań dziewczyny mogła zacisnąć się pod wpływem temperatury, odcinając dopływ tlenu do płuc. Uznano, że padłam ofiarą przypadku. Jednak prawda była inna. Podczas uroczystości ukończenia liceum wygłosiłam przemowę do zebranych uczniów.
As we look ahead to the future, we have been forced to set goals and take responsibility for our actions.
Patrzymy w przyszłość z poczuciem celu i odpowiedzialności. Dziesięć lat później w tym samym kościele odbył się mój pogrzeb. Śmierć dwudziestoośmioletniej Dawn Hackney uznano za przypadkową.
I never thought it was anything but an accident.
Byliśmy pewni, że zginęła w pożarze.
You know, we all move on, and it was a house fire.
It was accidental. You know, there was no, there was no suspicion at all.
Okoliczności nie wzbudzały podejrzeń.
That case was closed.
Sprawę zamknięto.
We had no reason to keep it open.
Staraliśmy się żyć dalej.
There had been a determination of death.
Mijały lata. Niektórych członków mojej parafii zaczęły dręczyć wątpliwości.
The other pastor passed a somewhat cryptic note to an officer at the Bremerton Police Department stating that they had questions of whether or not the death of Dawn Hackney was indeed an accident or if she had been murdered.
Jeden z pastorów wysłał nam enigmatyczną wiadomość, z której wynikało, że śmierć Don Hackney mogła nie być przypadkowa.
So it was important for us to go back and take a look at the initial investigation and to follow up on things that had been done or had been left undone.
Postanowiliśmy ponownie zbadać wszystkie okoliczności. Z perspektywy wszystko wygląda klarowniej. Detektywi mieli cztery lata na zastanowienie.
When we looked at the photographs, one of the photographs that gave me that aha moment was seeing the body of a woman and seeing what looked like to be newspapers or magazines tucked underneath her body.
Ponownie obejrzeliśmy fotografie. Na jednej z nich zobaczyliśmy resztki gazety wepchniętej pod ciało kobiety. W tym momencie zrozumiałam, że miało miejsce morderstwo.
At that point, it was kind of that moment that said, you know, this woman was purposely killed.
Przed snem czytałam jedynie Biblię. Gazety i pisma miały sprawić, by ogień szybciej się rozprzestrzenił.
And the biggest issue with Dawn's body was the fact that there wasn't any smoke in her lungs.
W płucach Dawn nie znaleziono śladów dymu.
She did not have any soot in her larynx, which is uh, very unusual for a fire.
Jej krtań również była nietypowo czysta.
When the coroner's office determined that she had died as a result of an explosion in her bedroom,
Koroner uznał, że bezpośrednią przyczyną śmierci dziewczyny była eksplozja pojemników z propanem znalezionych w jej sypialni.
that was based on the fact that there were propane bottles in the bedroom. We were able to relook at the propane canisters that were at the fire.
Obejrzeliśmy je ponownie. Nie znaleźliśmy żadnych pęknięć ani śladów eksplozji.
Propane canisters indicated that none of them had leaks and none of them had exploded. Therefore, it took that element of explosion out of the cause for the fire.
Wiedzieliśmy, że coś jest na rzeczy. Przyczyna mojej śmierci pozostała nieustalona.
So for us as investigators, that's a clear clue that Dawn was dead before that fire was even started.
Zrozumieliśmy, że Dawn straciła życie jeszcze przed wybuchem pożaru. To nie był wypadek, lecz morderstwo. Ale kto chciałby zabić żonę pastora? Mój mąż znalazł się w kręgu podejrzeń.
There was this thought about who Nick was.
W ich domu nigdy nie dochodziło do aktów przemocy.
There was no prior indication of domestic violence in the home, so there was nothing to provide any suspicions.
Szybko zwróciliśmy się w inną stronę. Nick sprawiał wrażenie człowieka, który nigdy nikogo nie skrzywdzi. Policjanci zaczęli rozmawiać z parafianami.
Nobody I knew went to that church.
Nie znałam nikogo z tamtej kongregacji.
Dawn didn't invite me to any of the activities or even to come to church.
Odkąd Don i Nick zaczęli uczęszczać do nowego kościoła, straciłam z nimi kontakt.
I thought it was very odd when her friend, who was another bridesmaid in her wedding, ended their friendship when Dawn and Nick started going to that church.
Don przestała się do mnie odzywać, choć byłyśmy przyjaciółkami.
If a friend is willing to end a friendship because of the church you're going to,
Działo się coś podejrzanego.
something's not right.
Nikt z parafian tak nie uważał. Sama miałam wątpliwości.
The pastor's wife is expected to participate in church activities, to be out there.
Żona pastora powinna brać udział w działalności kościoła. Don była inna.
That wasn't Dawn.
Parafianie tworzyli zamkniętą grupę, do której ciężko było się przebić. Często czułam się samotna.
The church itself, there were a lot of families that attended this church that believed the truth was coming from the men that ran the church.
W kościele zbierały się rodziny darzące pastora bezgranicznym zaufaniem.
We had to break down the barriers of people that were ashamed to come forward and talk about something that they knew.
Ich członkowie nie chcieli rozmawiać z policją. Tylko jedna z kobiet była gotowa przełamać milczenie.
A woman came into the Bremerton Police Department and shared with investigators that she had information about who had killed Don Hackney.
Przyszła na komisariat, twierdząc, że wie, kto zamordował Don Hackney. Jej historia okazała się być naprawdę wstrząsająca. Zginęłam w wieku dwudziestu ośmiu lat. Zdążyłam wyjść za mąż, zacząć karierę i zobaczyć trochę świata. Nie odwiedziłam jednak wielu fascynujących miejsc. Nie zrealizowałam życiowych planów i nie miałam dzieci.
One of the most important things that any investigator will do in a case that involves the death of a victim is to take a look at the victim first.
W sprawie o morderstwo detektywi zawsze badają życie ofiary.
Dawn had shared with friends that she was struggling in her relationship with Nick.
Don mówiła znajomym o kłopotach w swoim małżeństwie. Dla Nicka Kościół zawsze był ważniejszy ode mnie.
I'm a Christian, uh, but this stuff that was going on at this church, you know, I was like, well, this is kinda, kinda wacky.
Nawet religijny fanatyk uznałby ich parafię za podejrzaną.
This is a little bit weird.
This particular church, there was strong beliefs that there were certain people that were entitled to ask things from God or to provide messages from God.
Parafianie byli przekonani, że niektórzy wybrańcy potrafią rozmawiać z Bogiem i przekazywać innym Jego słowa. Wierzyłam, że Bóg słyszy moje modlitwy, ale jedna z kobiet w kościele rzekomo pozostawała z nim w stałym kontakcie.
A woman by the name of Sandy Glass was recognized as a prophetess by members of the church.
Członkowie kongregacji uznawali Sandy Glass za prorokinię.
There were several things that Sandy had told parishioners would happen that actually did happen.
Kilka z jej przepowiedni rzeczywiście się sprawdziło, więc nawet niedowiarkowie przyznali, że kobieta ma łączność z Bogiem.
So some of her statements about her ability were backed up by actual fact. And therefore, the church believed that Sandy actually had the gift of receiving messages from God.
Taki dar ma swoje złe strony.
She disclosed that she had had a message from God that Don Hackney was actually supposed to die in December.
Sandy powiedziała, że Don umrze w grudniu. Stało się to w dzień po Bożym Narodzeniu.
The death occurred the day after Christmas.
Dobrze zapamiętałam werset z Ewangelii według świętego Mateusza. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami.
I found out that she had told Don
Usłyszałam o przepowiedni Sandy.
that Don was going to die.
Byłam pewna, że sama ją wymyśliła.
That is not from God. It was something created, you know, by this woman.
Jednak to nie koniec zaskoczeń.
During the interview, Sandy Glass admitted to investigators that she had had an intimate relationship with Nick Hackney prior to Don's death.
Sandy Glass przyznała, że miała romans z pastorem. Chciała rozpocząć z nim nowe życie.
We uncovered the fact that Nick and Sandy Glass had purchased rings prior to Don's death.
Kupili obrączki jeszcze przed śmiercią Dawn.
She then went on to explain that she had had many visions about the death of her own husband and that she and Nick had both talked about what would happen after her husband and Don were dead.
Sandy powiedziała, że w swoich wizjach widziała śmierć swego męża. Ona i Nick rozmawiali o tym, co zrobią, gdy oboje znowu będą wolni. Czy moja śmierć była zgodna z wolą Boga?
Sandy was providing evidence, she was providing information about Don's death.
Sandy udzieliła nam informacji na temat Dawn. Traktowaliśmy ją jak podejrzaną.
So she had to be treated and examined like a suspect.
Obie znamy prawdę. Za moją śmierć odpowiada tylko jedna osoba.
She was providing evidence, she was providing information about Don's death.
Do dziś nie wiemy, czy Sandy miała coś wspólnego z morderstwem.
And she was evaluated, it was looked at, and to this date, we have no information she was involved with the murder.
Za to wiele wiązało ją z mordercą.
During our conversations with Sandy Glass, she indicated that prior to Don's death, Nick had indicated that he was going to take the land.
Wedle zeznań Sandy, tuż przed śmiercią Dawn, Nick stwierdził, że weźmie sprawy w swoje ręce.
Take the land is a biblical phrase that we were told means to take an opportunity or to act upon something that needs to be done and to do it now.
Miał skorzystać z nadarzającej się okazji i wreszcie zrobić coś, o czym od dawna myślał. Postanowił wyręczyć Boga.
Sandy thought what he was talking about was preparing for their future, getting ready to move on.
Sandy myślała, że Nick przygotowuje się do rozpoczęcia nowego życia u jej boku.
She had no idea, though, that what he actually meant was that he was going to kill his wife.
Tymczasem on planował morderstwo.
Following Don's death, Nick had called Sandy Glass and told her, quote, it's done, unquote.
Po pożarze zadzwonił od niej i powiedział już po wszystkim. Sandy zrozumiała, co zaszło.
And she knew that Nick had committed a murder.
Jednak podczas przesłuchania Nick wszystkiemu zaprzecza.
When we got him into the interview room, Nick came across as if he was in charge.
Od razu zrozumieliśmy, że stara się kontrolować sytuację. Przemawiał władczym tonem i odbijał pytania.
He threw every question back upon us. It was apparent that he was trying to control the situation.
Co ukrywasz? Chciałeś być sługą Bożym, a jesteś tylko słabym człowiekiem.
I honestly believe Dawn was catching on to stuff that wasn't right.
Byłam pewna, że Dawn zorientowała się, że coś jest nie tak.
I believe that she was starting to question what was happening, what's going on, starting to put pieces together.
Nick wydawał się mieć doskonałe alibi.
This is the Hood Canal Bridge, which is the bridge that Nick Hackney stated he traveled across to meet friends the morning of December twenty-sixth so they could go hunting.
Oto most na kanale Hood. Nick przekroczył go jadąc na polowanie ze znajomymi. Powiedział, że był tu o świcie.
He said he arrived at first light, so what we actually did was drive the route between his house and the bridge, putting him in the house at about seven o'clock in the morning, which by all accounts could have been when the fire was started.
Na tej podstawie obliczyliśmy, że wyruszył o siódmej rano. Właśnie wtedy prawdopodobnie podłożył ogień.
It's very clear through the investigation that Nick Hackney was at the home at the time the fire was started and was responsible for the death of Don Hackney.
Zrozumieliśmy, że to on jest mordercą. Wszyscy poznali twój sekret. Podałeś mi leki nasenne i rozrzuciłeś papiery przy grzejniku.
And that at some time during the night, he had taken a plastic bag from the kitchen, put it on her head, and he had watched Dawn open her eyes from beneath the, the plastic and then watched her eyes close as she died.
W nocy założył Don plastikową torbę na głowę. Patrzył żonie w oczy, aż wreszcie zamknęła je na zawsze. Myślałeś, że ogień ukryje dowody twojej zbrodni? Stałeś się przyczyną swego upadku.
In the end, the jury found Nick Hackney guilty of the murder of Don Hackney, and he was sentenced to prison.
Przysięgli uznali Nicka winnym morderstwa Don Hackney i skazali go na karę więzienia.
He never admitted or even implied that he had any involvement in the death of Don Hackney.
Nie przyznał się do winy. Kochałam męża całym sercem. Teraz już wiem, że on mnie nie kochał.
Donna's always been special. She still has a, a place in my heart.
Don była wyjątkowa i nigdy jej nie zapomnimy.
She's not just a name on a tombstone.
Będzie z nami już zawsze.
She was a person, and there were people that knew her.
The hardest part about her, you know, not being here is the fact that, uh,
Najgorsze, że nigdy nie pozna moich dzieci, a one nie dowiedzą się, jaką miały wspaniałą ciocię.
you know, that, that my kids have to miss out on knowing their aunt, and that she, you know, misses out on, on meeting the kids.
You know, I look to her example and just hope that,
Staram się brać z niej przykład. W końcu spotkamy się w niebie.
hope that I get it right. <laughs> That when it's time for me to leave, that, that I've gotten it right and I'll be with her again.
Zdołałam ci wybaczyć, bo wierzę, że kiedy nadejdzie sąd ostateczny, nie minie cię sprawiedliwa kara. Nick Hackney odbywa karę dwudziestu sześciu lat i ośmiu miesięcy więzienia za zabójstwo żony. W dwa tysiące szóstym roku Nick ożenił się z jedną ze swoich parafianek. Nadal twierdzi, że jest niewinny. Wersja polska S D I Media Polska. Tekst Jarosław Westermark. Czytała Ada Gostkowska.